Siema, z tej strony Jeżu, Jeż w Formie. Zapraszam Was do krótkiego filmu na temat szkodliwości diet odchudzających. Chciałem o tym powiedzieć, ponieważ przyjęło się takie przeświadczenie, że dieta odchudzająca jest zdrowa, że generalnie każda dieta powinna być zdrowa i odchudzanie jest zdrowe. Wielu dietetyków reklamuje, że zdrowe odchudzanie, nasze diety są zdrowe i tak dalej. No, nie jest to prawda do końca, aczkolwiek powiem może, jak zminimalizować ten szkodliwy, szkodliwy efekt diety odchudzającej. Pierwsza kwestia to jest deficyt kaloryczny. Każda dieta odchudzająca, żeby, żebyśmy mogli schudnąć, musi być deficyt kaloryczny, czyli ograniczamy naszemu organizmowi dostęp do, do pożywienia, do składników mineralnych, witamin, makroelementów i tak dalej. Nasz organizm wtedy reaguje ochronnie. Efekt jest taki, że takie konsekwentne utrzymywanie nieprzemyślanej diety doprowadza do osiągnięcia pewnego pułapu patologii leptyny, która jest hormonem sterującym. Niewłaściwe poziomy wyzwalają nieprawidłowe działanie przysadki mózgowej. To skutkuje później u mężczyzn obniżonym poziomem hormonów testosteronu i generalnie złym samopoczuciem. U kobiet również może się objawiać brakiem miesiączki i generalnie gorszym samopoczuciem. Wpływa to na nasze hormony, na hormon wzrostu I G F jeden oraz na hormony tarczycy również. Musicie o tym pamiętać, że diety, które są bardzo restrykcyjne, nie są zdrowe. Czyli jeżeli, a jest to bardzo częste, piszecie do mnie, że wasza dieta powinna mieć tysiąc trzysta kalorii, bo inaczej nie schudniecie, a ważycie powiedzmy te siedemdziesiąt kilogramów i macie pracę fizyczną i tak dalej, to tak nie działa. Takich diet nie stosujemy, unikajcie jak ognia. Dieta powinna być tak naprawdę na minimalnym bilansie kalorycznym, czyli ten nasz y, głód, praktycznie nie powinno być głodu, tak? Nie powinniśmy być głodni na diecie i to już jest dobry wyznacznik diety. Jeżeli y, nie czujecie się głodni, nie czujecie takiego pociągu do jedzenia, nie macie ochoty się rzucić na lodówkę i ją spałaszować, to wtedy już jest dobrze, tak? Jest kilka takich czynników, które moglibyśmy zrobić właśnie, żeby zminim-, zminimalizować te efekty uboczne. Pierwsze to jest wysoka podaż białka. Ja w swoich dietach rozpisuję białko na poziomie około jeden przecinek siedem do jeden przecinek osiem, czasami nawet dwa gramy na kilogram masy ciała. Jest to dużo, ale białko jest nam generalnie potrzebne, bo zapewnia większą sytość tych posiłków. Czyli nawet w przypadku ograniczenia tej, tych kalorii nasz, czujemy się bardziej najedzeni, a poza tym białko ma wysoki efekt termogeniczny i nasz organizm potrzebuje więcej energii, żeby strawić to białko, co nie przekłada się na przykład w węglowodanach i tłuszczach. Także zawsze celuję tutaj większe spożycie białka. Często staram się stosować taki efekt osiemdziesiąt na dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt procent w naszej diecie pochodzi z tych wszystkich zdrowych produktów nieprzetworzonych, a dwadzieścia procent jednak próbuję tam przepchnąć jakiś batonik, jakąś czekoladę, nawet jakieś bardziej przetworzone, przetworzone jedzenie gotowe, kupne, które jak gdyby będzie dobre dla waszej głowy, to przede wszystkim nie będziecie szukać mm, takich produktów rekreacyjnych, a jednak, jednak jest to też bardzo dobre. Innym rozwiązaniem może być stosowanie diet, które mają niski pułap kalorii, ale tylko okresowo. Powiedzmy, dwa dni w tygodniu jemy poniżej naszego zapotrzebowania kalorycznego, powiedzmy odcinamy te pięćset kalorii, a pozostałe dni jemy tyle, ile wynosi nasze zero kaloryczne. Też nie będzie to tak odczuwalne i negatywnie wpływać na, na nasz organizm. Możemy tutaj również zapro-, za-, zaprogramować carb cycling, czyli yy, węglowodany. Jeżeli ktoś ma problemy chociażby z insulinoopornością, z cukrzycą i tak dalej, z wyrzutami cukru, węglowodany po prostu ograniczamy w porannych godzinach, a dodajemy je w godzinach wieczornych. Wieczorne spożywanie węglowodanów, głównie tych złożonych, również przyczynia się do lepszego snu, bo tutaj hormony, które są odpowiedzialne za nasz sen, za naszą regenerację, uwalniają się. Czyli też można zastosować tutaj żonglowanie tymi węglowodanami. Można również zastosować posty okresowe typu intermediate fasting, czyli robimy sobie okno żywieniowe, powiedzmy pięć godzin dziennie i w tych pięciu godzinach czy sześciu godzinach wtedy spożywamy nasze zapotrzebowanie kaloryczne. Jest to też na pewno mniej uciążliwe dla naszego, dla naszego organizmu. Co więcej, pamiętamy o tym, żeby nawet jeżeli jesteśmy na niskim pułapie kalorii, żeby te nasze diety były objętościowe, czyli dużo warzyw, różnokolorowych. Wtedy jesteśmy w stanie zapewnić sobie jak najwięcej tych minerałów, a nie dostarczamy wtedy dużej ilości kalorii. Pamiętamy o tym, żeby się ruszać więcej, tak? Czyli minimum te siedem tysięcy kroków, dziesięć tysięcy kroków, treningi, aktywność fizyczna. Już nie mówię tylko o siłowni, ale również o tym, jak zachowujemy się cały dzień, czyli korzystamy dużo bardziej z nóg niż z samochodu, rower. Co kto widzi, teraz jest wiosna, także idzie wiosna, także jest szansa na to, żeby się więcej poruszać i przepalić większą tą ilość kalorii, wtedy też możemy sobie pozwolić na większą ilość jedzenia. Też jest takie błędne przeświadczenie, że jeżeli chodzimy na siłownię, to już oznacza, że musimy się zdrowo odżywiać i jeść mniej. Prawda jest taka, że de facto chodzimy na siłownię po to, żeby móc jeść, jeść, jeść więcej, żeby zwiększyć to nasze dzienne zapotrzebowanie kaloryczne, bo zobaczcie, jeżeli osoba nie ćwiczy, nie ma pracy fizycznej, większość czasu siedzi na biur, przy, przy biurku, przy telewizorze i tak dalej, to wtedy może sobie, mo, może zjeść mniej tak naprawdę, nie może sobie pozwolić na większy wydatek kaloryczny, a jeżeli oprócz tego robi jakieś spacery, robi treningi, to wtedy automatycznie może jeść więcej, powiedzmy nawet te trzysta czterysta kalorii dziennie, co już jest fajnym, sporym posiłkiem, można sobie na to, na to pozwolić. Pamiętajcie, że programy, które wyliczają Wam to zapotrzebowanie kaloryczne, czy też wagi, takie automaty nie są do końca sprawdzone. Ja osobiście korzystam z czterech różnych wzorów, oprócz tego z dwóch aplikacji, wyliczam z tego średnią. Do każdego człowieka podchodzę indywidualnie, to jakie ma wyniki, wyniki krwi, jaką ma pracę, jak się rusza, czy ma dzieci, jak wygląda jego życie na co dzień, w jakim jest wieku, jaką ma wagę. Bardzo dużo czynników wpływa na to, jak wyliczyć to zapotrzebowanie kaloryczne, a i tak nie jesteśmy w stanie z tym dobrze wycelować. Dlatego jeżeli wpisujecie sobie w aplikację waszą wagę, wiek, wzrost i, waga, i aplikacja wam mówi, że wasze zapotrzebowanie kaloryczne to jest tysiąc czterysta, a, a tak jak mówię, ym, ważycie, ważycie te sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilogramów i macie pracę fizyczną, to wsadźcie sobie takie coś między bajki, bo owszem, jeżeli zastosujecie taką podaż kalorii, to schudniecie, schudniecie szybko, ale to będzie nieskuteczne, ponieważ pojawi się tutaj efekt jojo, efekt psychologiczny, efekt zwiększonego łaknienia, tak jak już mówiłem o tych, yy, o zależności tych hormonów sytości i głodu, grelina i leptyna, wtedy są bardziej, bardziej pobudzone, nie jesteśmy w stanie zapanować nad swoim apetytem przy tak niskiej podaży kalorii. Wytrzymujemy miesiąc, dwa i później wszystko się rozlatuje. Także pamiętajcie, że odchudzanie to jest maraton, a nie sprint. Powinno trwać długo, powinno to być zrównoważone, zbilansowane. Powinniśmy suplementować do tego jakieś aminokwasy, witaminy, jeżeli ćwiczymy również kreatynę, kwasy omega trzy, bo nie jesteśmy w stanie z tej diety dostarczyć wszystkich tych mikroelementów, witamin i minerałów. Ok, to tyle. Jeżeli potrzebujecie diety, potrzebujecie wsparcia w odchudzaniu, ja jak najbardziej mogę Wam w tym pomóc. Piszcie do mnie, tutaj pojawia się mój mail. Zachęcam do śledzenia mojej strony Jeż w Formie. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli Ci się podobało, daj like lub uzupełnij, lub udostępnij u siebie na tablicy, żeby inni również mogli czerpać wiedzę na temat odchudzania. Pozdro.